Jest taki fragment, który chcę wam przeczytać z tego Zasławka, który będzie podobny fragment w Granicy Nałkowskiej, też powieści, którą będziemy niedługo czytać. Wokulski wszedł na dziedziniec i około lewej oficyny, gdzie była kuchnia, skręcił do parku. Później bardzo często przychodził mu na myśl dwa najpierwsze spostrzeżenia, jakie zrobił w Zasławku. Przede wszystkim niedaleko kuchni zobaczył budę, a przed nią na łańcuchu psa, który spostrzegłszy obcego, począł tak szczekać, wyć i rzucać się, jakby dostał wścieklizny. Widząc, że mimo to pies ma wesołe oczy i kręci ogonem, Wokulski pogłaskał go, co okrutnego zwierza wprawiło w taki humor, że nie pozwolił gościowi odejść od siebie. Wył, chwytał za ubranie, kładł się na ziemi, jakby domagając się pieszczot, a przynajmniej widoku ludzkiej twarzy. Dziwny pies łańcuchowy, pomyślał Wokulski. Zobacz, wygląda jak bestia, a tylko ktoś go dotknął, to ten już się łasi i jest gotowy oddać swoje życie z tego człowieka. Wokulski też się łasi do ludzi, chociaż wygląda jak bestia. Po co wy tego psa trzymacie na łańcuchu? A żeby był zły i nie puszczał do domu złodziejów, powiedział parobek. Więc dlaczegoż od razu nie weźmiecie złego kundla? Kiej dziedziczka nie utrzymałaby złego psa. U nas to i pies musi być łaskawy. A wy, ojcze, co to robicie? Ja jestem pasiecznik, ale przódy byłem rataj. Rataj to czyli rolnik? I no jak mi wół złamał ziobro, to mi jaśnie pani kazała do pasieki. I dobrze wam. Z początku to ckliwo mi się bez robiło, ale później przywykłem i jestem. Ta rozmowa nie jest tak po prostu od czapy. Przywykłem i jestem. Chciałem robić co innego w życiu, do czego innego się nadawałem. Po prostu musisz się pogodzić ze swoim losem, nie? No i ja się dopytuję, cóż to robi ten pan Starski? Interesuje go wyjątkowo. Jakże co, mieszkał u swojej ciotecznej babki, a zarazem chrzestnej matki, prezesowej Zasławskiej, i jak teraz martwi się, że zapewne nie odziedziczy po niej majątku. Ładny grosz, ze 300 tysięcy rubli, ale prezesowa uważa, że lepiej wesprzeć nim podrzutków, aniżeli kasę w Monako. Biedny chłopak. Cóż mu złego? Ale ba! Po babci urwało się, z Kazią zerwało się i choć w łeb sobie strzel. Wiedz pan, ciągnął Ochocki, majstrując coś około wędek, że kiedyś obecna pani Wąsowska jeszcze jako panna miała słabość do Starskiego. Kazio i Kazia. Jaka dobrana para, co? Zdaje się, że nawet pod wpływem tej idei pani Kazia zjechała do nas przed 3 tygodniami, a ma także grosz po nieboszczyku, bodaj czy nie tyle, co prezesowa. Byli nawet ze sobą kilka dni dobrze i nawet Kazio na rachunek posagu zrealizował nawet weksel u pachciarza, gdy wtem coś się zepsuło. Pani Wąsowska po prostu kpi sobie z Kazia, a on tylko udaje dobrą minę. Słowem, kiepsko. Trzeba będzie wyrzec się podróży i osiąść na piaszczystym folwarku, dopóki nie umrze stryjcio. Co prawda już dawno chory na kamień. Ale co dotychczas robił pan Starski? No, przede wszystkim robił długi. Trochę grał, trochę podróżował, zdaje mi się jednak, że głównie po paryskich i londyńskich knajpach, bo w te jego Chiny wierzyć mi się nie chce. Ale specjalnie trudnił się bałamuceniem młodych mężatek. Tym to on mistrz i już ma tak ustaloną reputację, że mężatki wcale mu się nie opierają, a panny wierzą, że do której zacznie się umizgać Starski, natychmiast dostanie męża. Takie dobre zajęcie jak każde inne.
Genialne, czyli jak dotkniesz albo prześpisz się ze Starskim, to masz zapewnione, że będziesz miała męża. Magiczny kamień, jakiś posąg, nie? To jak podtrzymać Apolla, że dzięki niemu coś ci się uda. Legenda narosła, dziewczyny idą do Starskiego. Zapewne szepnął Wokulski, już nieco spokojniejszy o rywala. Ten nie zbałamuci panny Izabeli. O, biedny i głupi Wokulski. On myśli, że taki bawidamek na pewno jej nie zainteresuje, bo przecież ona jest pobożna. I Apolla uwielbia. Nie? On zobaczcie, nadal oni zupełnie inaczej myśli. Tylko ja się jej nie dziwię, że ją Starski zbałamucił, bo on przynajmniej był interesujący. Wokulski był stary, poważny, tu się nie odzywa. A Starski bywalec świata, imprezowicz, dzieje się, żarciki, bywają w kinach, słuchajcie, w kinach to coś tam, ciągle ciekawostki. Na myśl o młodych dziewczynach, arystokratkach, on też arystokrata, nie ma przynajmniej obrzydzenia, tu jakiś kupiec, jeszcze nieznany, Starskiego znamy. Ja się im nie dziwię. One są też takie przecież jak Starski, to jest jedno środowisko. Każde, jak sobie pomyślicie o swoich kumplach, inaczej, jak pomyślicie o swoich wyborach dziewczyny, to pytanie głównie do dziewczyn, bo nie mam zielonego pojęcia o wyborach emocjonalnych mężczyzn. Nie mogę się wypowiadać na ten temat, nie jestem jak księża, którzy się wypowiadają na temat porodów. Czy któraś z was nie miała takiego momentu, że wiedziałyście, że ten człowiek nie jest dla was, a czułyście jakąś fascynację? Ponieważ wiedzieliście, że nie, to nie jest dobry pomysł. Bo mi się wydaje, że to się wpisuje w psychologię rozwojową. Jak tutaj mówią, nawet w tej książce, że kobiety dorastają emocjonalnie dopiero około 30. A frazy łobuz kochanej mocniej, z czego się biorą? Z osiedla. To jest dobra odpowiedź. I z tego, że nikt się nie chce przyznać, ale dokonujemy często wyborów, które mamy poczucie, że nic nie będzie, ale jednak żyjemy złudzeniami. No bo jak to standardowe powiedzenie, które mówił wielokrotnie profesor współczesny, jaka jest różnica między kocham cię, twoje oczy są jak gwiazda, zajebałem się w tobie, że chuj. Który kocha bardziej? To jest jakieś tam fascynujące w języku, bo to zmienia nam całkowicie skalę odczuć. I wiadomo, że wolimy ładne słowa, ale może te ładne słowa to jest takie znowu teatrum mundi, a ten mówił może szczerze, może to było z serca. Dlatego były te wulgaryzmy. Tutaj mamy niesamowite możliwości języka i dlatego otwiera się przestrzeń interpretacyjna. Co więcej, wszystkie idee, o których mówimy, a miłość jest ideą, bo jej nie możemy dotknąć, obmacać. Każdy z nas trochę inaczej rozumie. Każdy ma inną definicję. I dlatego myślę, że to jest trudne i też język mówienia o tym jest tak różny. Chciałam przeczytać fragment, w którym Starski wypowiada się na temat małżeństwa. Małżeństwo jest zbyt doniosłym aktem, ażeby przystępując do niego można było radzić się tylko sercem. To nie jest poetyczny związek dwóch dusz, to jest ważny wypadek dla mnóstwa osób i interesów.
Niech ja dziś ożenię się z pokojówką, choćby z guwernantką, już jutro będę zgubiony w mojej sferze. Nikt mnie nie zapyta, jaka była temperatura moich uczuć, ale jakie ma dochody na utrzymanie domu i kogo wprowadza do rodziny. Co innego małżeństwa polityczne, a co innego małżeństwo dla pieniędzy z człowiekiem, którego się nie kocha, odpowiedziała prezesowa, patrząc w ziemię, bębniąc palcami po stole. To gwałt zadany najświętszym uczuciom. Ach, kochana babciu, odparł Starski z westchnieniem. Łatwo to mówić o swobodzie uczuć, kiedy się ma 20 tysięcy rubli rocznie. Podły pieniądz, brzydki pieniądz, wołają wszyscy. Ale dlaczegoż to wszyscy, począwszy od parobka, skończywszy na ministrze, krępują swoją wolność pracą obowiązkową? Za to górnik i marynarz narażają życie. Naturalnie za ów podły pieniądz, bo podły pieniądz daje swobodę, choć przez parę godzin na dzień, choć przez parę miesięcy na rok, choć przez kilka lat w życiu. Wszyscy obłudnie gardzimy pieniędzmi, lecz każdy z nas wie, że jest to mierzwa, w której wyrasta wolność osobista, nauka, sztuka, a nawet idealna miłość. Gdzież to wreszcie urodziła się miłość rycerzy i trubadurów? Z pewnością nie między szewcami i kowalami, a nawet nie między doktorami i adwokatami. Wypielęgnowały je klasy majętne, które utworzyły kobiety z delikatną cerą i białą ręką, które wydały mężczyznę mającego dosyć czasu na ubóstwianie kobiety. I co wy na to? Starski nadal jest nierozsądnym bawidamkiem? Czy jednak wie coś na temat miłości? Co wie? Że nie istnieje miłość romantyczna i nie ma co wierzyć w księcia na białym koniu, bo to są wizje stworzone przez bogaczy, którzy się nudzili. Tylko ludzie bogaci mają czas na miłość idealną. Jest tu wreszcie między nami przedstawiciel ludzi czynu, pan Wokulski. Mocne, że Starski go wyciąga. Który, jak mówi sama babcia, niejednokrotnie złożył dowody bohaterstwa. Co go ciągnęło do niebezpieczeństw? Naturalnie pieniądz, który dziś w jego ręku jest potęgą. Znowu się mówi o pieniądzach Wokulskiego. Zrobiło się cicho. Wszystkie panie spojrzały na Wokulskiego, ten odparł po chwili milczenia. <clears throat> Tak, ma pan rację, zdobyłem mu majątek wśród ciężkich przygód, ale czy pan wie, dlaczego on go zdobywał? Za pozwoleniem, przerwał Starski. Nie robił panu zarzutu, tylko owszem, uważam to za chlubny przykład dla wszystkich. Skądże pan jednak wie, czy człowiek, który żeni się lub wychodzi za mąż dla pieniędzy, nie ma również na widoku szlachetnych celów? Moi rodzice podobno pobrali się z czystej miłości, jednak przez całe życie nie byli szczęśliwi, a o mnie, owocu ich uczuć, to już nie ma co mówić. Tymczasem moja czcigodna babka, tu obecna, wyszła za mąż wbrew skłonności i dziś jest błogosławieństwem całej okolicy. Nawet lepiej, dodał, całując prezesową w rękę, gdyż poprawia błędy moich rodziców, którzy tak byli zajęci miłością, że zapomnieli o majątku dla mnie. Zresztą, Mamy drugi powód w osobie uroczej pani Wąsowskiej. Brudy pierze przy świadkach, nie? O mój panie, przerwała zarumieniała wdowa. Mówisz tak, jakbyś był prokuratorem sądu ostatecznego. Ja także odpowiem jak pan Wokulski. Czy wiesz, dlaczego to zrobiła? Ale pani to zrobiła i babcia to zrobiła i my wszyscy to samo zrobimy. Mówi z ironicznym chłodem Starski. Wyjąwszy, rozumie się, pana Wokulskiego, który ma akurat tyle pieniędzy, ile ich potrzeba dla pofolgowania uczuciom. I ja tak samo zrobiłem. Odezwał się stłumionym głosem Wokulski. Ożenił się pan dla majątku? Spytała wdówka, szeroko otwierając oczy. Bo o tym to jest rozmowa. Nie dla majątku, ale dlatego, żeby mieć pracę i nie umrzeć z głodu. Znam dobrze to prawo, o którym mówi pan Starski. Czyli może Wokulski zrobił dokładnie to samo, co robią tam wszyscy arystokraci. Może on się wcale nie różni. Tylko Rzecki nam o nim inaczej mówi. I może my Rzeckiemu wierzyliśmy. I dlatego, że znam, żałuję tych, którzy muszą mu ulegać, zakończył Wokulski. Jest to chyba największe nieszczęście w życiu. Masz rację, rzekła prezesowa. Zaczyna mnie pan interesować, panie Wokulski, dodała Wąsowska, wyciągając do niego rękę. Aha, czyli pan też się ożenił dla pieniędzy. To dokładnie tak jak ja. Bez miłości. Nagle widzę w panu bratnią duszę. Znaczy, to jest ironiczne i smutne. Nie wiem, czy was jeszcze katować. Zostawiam wam z tymi myślami.